Dla dzieci z, przy dwóch przedszkoli oraz ze szkoły podstawowej numer trzy w Żywcu Sporyszu. Tutaj byliśmy świadkami e, pokazów strażackich, jakie przeprowadziliśmy z dwiema jednostkami O S P z terenu powiatu żywieckiego. Były to jednostki O S P Gilowice oraz O S P Kocoń. Bardzo dziękuję druhom za zaangażowanie, za bezinteresowną pomoc. To wszystko, co tutaj zrobiliśmy, zrobiliśmy non-profit. Jak widać, e, dzieciaki były bardzo zadowolone. Przeszliśmy przez kilka bloków tematycznych, zarówno blok taki ogólny na temat działania Straży Pożarnej, jak i e, bloki związane z ratownictwem medycznym, z ratownictwem technicznym oraz symulowaną akcją gaszenia pożaru. Mając na uwadze zaangażowanie dzieci, mogły dzieci skorzystać z próby wykonania reanimacji fantoma. Następnie dzieciaki mogły skorzystać z toru przeszkód, takiego młodzieżowego toru przeszkód, który rozłożyliśmy, przeciąganie węży, ktoś, która drużyna silniejsza, gaszenie hydronetkami czy trafianie hydronetkami do tarczy z wodą. Dzieciaki w pełni zaangażowane, uśmiechnięte, pogoda dopisała, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Myślę, że spotkamy się w tym samym składzie, a nawet i większym za rok.